Żyj, żyj kolorowo, marzenia najbarwniejsze miej. Do przodu żyj, a daję słowo, napotkasz mnie na drodze swej. I przyznasz mi, że przeżyć warto tak, choć parę chwil, by życie miało wdzięk, by życie miało styl, by życie się z myślą zaczęło rymować uparto, że warto właśnie tak żyć, kolorowo żyć.
Ganindem się albo jest, albo nie. Mam przyjemność być ich wodzem. Izegus drugi. Zapowiedziano przyjazd, i to znienacka, pewnej zagranicznej grupy profesorów medycyny z farmaceutami dwóch firm zagranicznych reklamujących swoje leki na naszym rynku. I był postscriptum faksu dodatek. Musi to zrobić niezatarte wrażenie i wspomnienia. I pomyślałem wtedy, co takiego można zrobić tej grupie autokarowej, bo to był komplet chyba czterdziestu osób, a może i więcej, nie pamiętam dokładnie. I wtedy rzeczywiście wpadł taki szalony pomysł. A może by po prostu ich poczęstować z grubej rury maczugami.
I tak się złożyło, że przy drodze było drzewo powalone przez wichurę, więc postawiliśmy to drzewo i mówię, zatarasujemy drogę, jak pojedzie na autobus, a później coś tam wymyślimy. Yy, powiedziałem żonie, ponieważ za pięć dziesięć minut miał z-, przyjechać autobus, więc prosiłem, żeby yy, szukała galindów, z łapanki tak zwanych galindów. Ubiór był nieskomplikowany, takie siermiężne szaty jutowo-workowe, skóry, jakieś maczugi. I kolejno grupa przygotowanych do napadu galindów wzrastała. Wśród nich się znalazł dozorca, dwie kucharki, yy, kapela kurpiowska, która tu przyjechała robić tak zwany folklor. Nawet nie zdążyli zdjąć tych swoich jakichś ciekawych kapelusików. Yy, narzucili na to, pamiętam, jakieś takie galindowe chyba yy, liście, czy tam jakieś, jakieś yy, trzciny, czy wiklinę, czy, czy tatarek, już nie pamiętam, ale wyglądali zupełnie dobrze. I proszę sobie wyobrazić, jedzie autobus, a tu już opowiadam z pozycji tych właśnie pasażerów. I tak się złożyło, że w czasie długiej jazdy z Warszawy na Mazury opowiadano sobie, szczególnie goście zagraniczni byli ciekawi tego naszego pięknego y, kraju i zakątka, o dziwnych, grasujących na północy ruskich bandach, które przy trasach komunikacyjnych łupią autobusy, każą się opłacać, płacić jakieś okupy i czasami to się bardzo różnie te wszystkie napady kończą. Nagle autobus stanął wśród jakiejś puszczy, praktycznie w jakimś wąwozie i z prawa, i z lewa jakieś powykręcane drzewa, zwalone pnie, a jeszcze przed kierowcą Upadł w poprzek drogi leśnej ogromny, jakiś z korzeniami powykręcanymi, połamany, nie wiadomo czy przez wichurę, ogromny dąb. No to rzeczywiście kierowca najpierw zdębiał i zahamował w miejscu, ale nagle z krzaku wyskoczył jakiś brodacz z potężną maczugą, pomachał tą maczugą, dmuchnął w taki długi róg i nagle z lasu, z tej Puszczy Piskiej wyskoczyła masa jakichś dzikusów z dzidami w skórach, coś niesamowitego. I w pierwszych sekundach odruchowo większość osób powchodziła pod siedzenie, ponieważ leciały jakieś takie dziwne też niby kamienie, niby coś, tylko właśnie kierowca się później zastanowił, dlaczego szyby nie lecą. Ale w momencie, kiedy próbowaliśmy na autobus otworzyć, nie dało tego się zrobić łatwo. Dopiero kierowca, kiedy wykalkulował, gdy mu chciałem rozbić szybę, markując uderzenie maczugą, że jednak firma może go za to rozliczyć, otworzył. Yy, dopiero po dwóch minutach poziom adrenaliny zaczął opadać, gdy się okazało, że nie jest to takie wcale groźne, ale gdy wszedłem do autobusu, większość pasażerek miała pootwierane torebki i pozwalała mi sobie zaglądać, a być może <laughs> mogłem i ewentualnie wybierać yy, odpowiednie kwoty gwoli okupu. Yy, właściwie to pomysł na biznes był wcale nie najgorszy. Galindówki to nie koniecznie misterium na temat Galindów, na temat ich religijnych, czy, czy tu w przypadku trzeba powiedzieć pogańskich obyczajów. Nie jest to coś, co koniecznie musi dotykać tego tematu, ale jest zawsze to coś, co dotyka spontanicznego działania i reagowania wspólnego Tryskającego nowymi pomysłami, nie powielającymi żadnych jakichś tam wzorców i zespalających wszystkim w jednym rytmie. I ten rytm jest tą magią. Podlać! Tam bliżej.
Tam w ciemność? Nie, już nie podlewać.
Dać tu mi. O, ciemność?
Już, już.
Do mnie bliżej. Wszyscy Galindowie tu stoją. Zdjąć rękawice niestety nie było wtedy. Dobra. Bliżej do mnie. Lamentujemy tak, pamiętajcie. O, ja nie mogę tego robić. W tej chwili ja y, położę maczugę i zacznę dzwonić. O, o!
Tam są groby Galindów, w Wiznocie. Słuchaj głosu ziemi. Zachodzi słońce w Wiznocie. Tu wpływa rzeka Krutynia. Bogini kładzie słońce tutaj spać. Słuchaj głosu ziemi. A Jutrzenka jest tam. Tam słońce wstaje ze snu. Słuchaj głosu ziemi. Czy Galindowie znali astronomię? A kamień, czy jest ofiarny? Słuchaj głosu ziemi. A Celtowie? Słuchaj kamiennych kręgów Stonehenge. Słuchaj głosu ziemi. Nie zrobiłbym następnego głosu w głąb. Wołają mnie Galindowie. A to byli wszyscy ludzie sztuki. Słuchaj głosu ziemi. Tak się złożyło, że będąc z zawodu lekarzem, zajmowałem się kilka lat zagadnieniami nerwic, depresji, leczenia narkomanów, alkoholików, szczególnie alkoholików, bo to nasz specyficzny narodowy narkotyk. Doszedłem do wniosku, lekarzu, lecz się sam. W momencie, kiedy poczułem, że wpadam w pewną rutynę, że praca ta przestała być zajęciem angażującym mnie emocjonalnie, yy, powiedziałem sobie stop. Yy, to jest już bardzo źle. I był moment, kiedy postanowiłem zająć się zupełnie czym innym i zająłem się. Kupując te dwadzieścia hektarów, Ściągnąłem sobie na głowę rzeczywiście ciekawe hobby. Musiałem w ówczesnych czasach wykazać się z tak zwanej produkcyjności. Każdy hektar musiał dawać określony produkt. Jak to wyciągać produkty z szczerych piachów i z bagien? Postanowiliśmy nawozić bagna piachem przywożonym z drugiej strony zatoki z piaszczystych obszarów i po wpadnięciu kilka razy po pas do bagna wpadłem na pomysł, żeby zbudować swego rodzaju pomost składający się z takich żerdzi, bali odpadowych z posuszu, którego tu było bardzo dużo. Okazało się, że to rzeczywiście zdawało egzamin. Zanurzone w bagnie yy, drewno, szczególnie olcha, zachowuje się tak jak dąb. Nie gnije, nie ulega żadnym procesom próchniczym. Jest świetnie zakonserwowane w wodzie. A jeżeli na to nasypie się jeszcze ziemi, to cała roślinność wychodzi sobie z radością na zewnątrz i rośnie sobie. W związku z tym założyłem plantację mięty. Świetna sprawa. I to były dziwne właśnie lata, kiedy sam byłem zdziwiony, że wyrosła mięta jako plantacja po piersi, już nie po pas, po piersi, dosłownie. Posiadała niesamowity poziom olejku. Rzeczywiście te warunki glebowe, mikroklimat wpływały na to, że wycieczki plantatorów zaglądały tu i dziwiły się, jak może jakiś tam nawiedzony lekarz po robocie uprawiać trzy hektary mięty. I nagle po wzięciu długopisu i notesu i zrobieniu kalkulacji nakładów na środki produkcji, spodziewany efekt, doszedłem do wniosku, że najrozsądniejsze jest niedotknięcie palcem i to od jutra tej całej plantacji. I wtedy iskierka, zamienna pasja, ponieważ zauważyłem w najładniejszym obszarze mięty rozbite namioty. Szlag mnie trafił. Trud, wypielenie ręczne. Szlag trafił, a tam rozbawieni, uśmiechnięci od ucha do ucha turyści mi tłumaczą, że tu jest taki raj, taki Eden i że oni tu będą co roku przyjeżdżać.
I właściwie w pół słowa tyrady, którą chciałem ich obdarzyć, zacząłem intensywnie myśleć, czy rzeczywiście w tym momencie nie ma nagłego olśnienia i to był ten moment. Rzeczywiście w tym momencie podjąłem decyzję o zaangażowaniu w zaangażowaniu siebie, całej rodziny w turystykę, rekreację, ale tak bardzo chcieliśmy, żeby to była inna forma tej tradycyjnej turystyki. Żeby to była jakaś inna forma rekreacji, żeby to nie były te tłumy walących się wycieczek z półlitrówką, zdążające na grzybki marynowane jako zakąska, żeby to nie były yy, opalające się w sosie własnym, roznegliżowane, obszerne brzuszki wypięte do słoneczka, pasywne, żeby to coś było odpowiedzią na konkretne zapotrzebowanie, jakie niesie każdy dzień. Ktoś tutaj trafia i nagle odnajduje w sobie jakiś pusty, niezagadany obszar, który mu nagle zaczyna tu wołać o chleb dnia codziennego. Za bardzo rozbujana metafora.
W zbiorowości, która rezonuje, a co najciekawsze, specjalnością właściwie naszą są tak zwane galindówki. Co to są? To są dziwne widowiska. Nie jest to ani misterium, ani widowisko historyczne, ani happening, ani tam majówka, ale jest to coś, co jest syntezą tego wszystkiego. Ale do tego dochodzi jedno, że w tej formie nie ma widzów. Po prostu wszyscy są uczestnikami i kreatorami każdej następnej chwili. Dokonuje to się w dziwny sposób, no bo jakże można sztywnych, poważnych profesorów w ciągu kilku minut przerobić w galindów, kiedy często nie ma czasu nawet na wytłumaczenie yy, i wprowadzenie w temat. Nieważne jak to się nazywa, ważne, że ludzie kreujący doznają dziwnej, niewytłumaczalnej często więzi wspólnym jakimś artystycznym, sądzę, na pewno, bo to jest ten międzynarodowy jakiś kanał porozumienia międzyludzkiego, nie wymagających kontaktu werbalnego. Muzyka, właśnie rytm, taniec, który jest improwizacją. To jest mowa naszych gestów. Gestów, którzy, które często dużo więcej mówią niż słowa, często mające wielorakie, subiektywne interpretacje. W działaniu czujemy się razem, a co najciekawsze, każdy widzi, że tu nie ma żadnego scenariusza, że tu nie ma czegoś, co pachnie jakąś rutyną, przygotowaniem. I że każda odzywka jaka, jakiejś osoby jest ogrywana, jeśli to jest ciekawy temat, jest pielęgnowana i rozwijana i po jakimś czasie, dziwne, nikt nikomu nie każe współtworzyć tego dziwnego galindowania, a jednak ludzie to robią.